Prokuratura Europejska jest młodą instytucją unijną, ale moim zdaniem stanowi kolejny przykład tworzenia struktur unijnych czy na władzy szczeblu unijnym, który przenosi kolejne kompetencje z państw członkowskich i w związku z tym mam do Pani trzy pytania. Po pierwsze, w jaki sposób Prokuratura Europejska podlega kontroli demokratycznej z perspektywy obywateli Unii Europejskiej? Jakie mechanizmy nadzoru zapewniają, że działania Prokuratury Europejskiej są transparentne i są zgodne z interesami obywateli, a nie jedynie z interesami administracji unijnej? Drugie pytanie. Czy nie uważa Pani, że Prokuratura Europejska może być wykorzystywana jako narzędzie walki politycznej przeciwko krajom członkowskim, których obywatele wybrali rządy niezgodne z unijnym mainstreamem i sprzeciwiają się zmianom, jakie dokonują się obecnie w Unii Europejskiej? W takich sytuacjach elity europejskie często korzystają z metody pod tytułem obrona praworządności i w związku z tym mogą użyć Prokuratury Europejskiej do wywierania nacisków i instrumentalnego korzystania z tej instytucji. Jakie środki ostrożności stosują państwo, aby zapobiec upolitycznieniu takich działań? I trzecie pytanie. Wspomniała Pani o walce z przestępczością zorganizowaną. To powinien być dla Prokuratury Europejskiej priorytet. Więc mam pytanie, ile spraw konkretnie udało się prokuraturze rozwiązać w związku z przestępczością zorganizowaną, jaką jest handel ludźmi czy przemyt ludzi? Jak wygląda współpraca w tej sprawie na linii Prokuratura Europejska, Frontex i Europol? I co Pani sądzi o pomyśle powołania komisji śledczej do spraw nielegalnej imigracji w Unii Europejskiej? Dziękuję.
Thank you. Ms. Kövesi.
Thank you.
Dziękuję bardzo pani Kövesi. Dziękuję serdecznie za pytania. Jeżeli chodzi o kwestię
Po pierwsze chciałem podziękować za dwie rzeczy. Za ciężką pracę pani biura i determinację, z jaką Biuro Europejskiej Prokuratury ściga przestępstwa transgraniczne na szkodę interesów Unii Europejskiej, ale dziękuję także za takie bardzo cierpliwe tłumaczenie tym wszystkim, którzy nie mają zielonego pojęcia, na czym polega praca Europejskiej Prokuratury, że nie jest to wkraczanie w kompetencje krajów narodowych, tylko wspieranie systemu wymiaru sprawiedliwości i wszystkich służb, które zaangażowane są w ściganie przestępstw finansowych. Dziękuję za to cierpliwe tłumaczenie. Moje pytanie jest bardzo proste. Jakie pani widzi największe wyzwania w kontekście przyłączenia czy przystąpienia do Prokuratury Europejskiej Polski i Szwecji? Mówię o tych wyzwaniach ze strony kierowanego przez pani biura, ale także w kontekście funkcjonowania systemu wymiaru sprawiedliwości w Szwecji i w Polsce. Jakie największe wyzwania widzi pani w najbliższym czasie z uwagi na przystąpienie tych krajów do Europejskiej Prokuratury? W przypadku Polski było to wstrzymywane przez lata przez eurosceptyczny rząd Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję bardzo.